Tak szczerze to sprzedaję tego alchemika chyba. No, okej. Przegrywamy chyba z tymi zongami. Mogę umiejętność odpalić, ale nie chcę. Nie, przegrywamy. Przegrywamy z tymi songami. Zdecydowanie. Albo nie mogę odpalić umiejętność. A może? Może i przegramy, bo jest bardzo dużo tych tych. Nie. O. Hmm. Dobra, tak. Zrobimy też tak. Kupimy. Co? Tak szybko? Nie za- ja nie zauważyłem tych blunów. I przez moją pomyłkę teraz przegrywam. No kurde, że nie zauważyłem tych blunów, że one poleciały. No dobrze, no to co się w ogóle z subika znakiem i papa. A i na dziewięćdziesiątej trzeciej rundzie skończyliśmy. Chlip. Chlip, chlapu, chlap. O nie.